Chodnik obok. Przechodź.
A tutaj na drodze do Balic pana Pawła ciężarówka wyprzedza w straszny sposób, no ale to już omówiliśmy, że tak nie robi się i tak nieładnie. Ale czy te samochody, które wyprzedzają go wcześniej, no one jednak najeżdżają trochę na ciągłą linię. Czy one wyprzedzają pana Pawła jadącego rowerem prawidłowo?
Jeśli mówimy o samym wyprzedzaniu i zachowaniu bezpiecznego odstępu, to absolutnie tak. I tutaj powtarzam, im ten odstęp jest większy, tym lepiej. Natomiast no, jest problem z ciągłą linią, obojętnie pojedynczą czy podwójną, to nie ma znaczenia. Ciągłych linii nie powinniśmy najeżdżać. No ale jaka jest alternatywa dla tych kierowców? Jechać za rowerzystą kilometr, dwa, może trzy kilometry. No właśnie, jest pewien dylemat. Ważniejsza ciągła linia niż życie rowerzysty? No przecież nie. Powiem tak, jeśli ta ciągła linia ma jeszcze dwadzieścia metrów i się kończy, widzimy, że ona przechodzi w przerywaną, to oczywiście jedziemy za rowerzystą, czekamy, aż linia będzie przerywana. Jeśli widzimy natomiast, że ta linia nie kończy się, tylko trwa, to wydaje mi się, że musimy najechać na tą ciągłą linię. Jeżeli my tego nie zrobimy, zrobią to inni kierowcy, bo nie wytrzymają za tym rowerzystą kilka kilometrów. Rowerzysta jedzie powiedzmy piętnaście na godzinę, szybki dwadzieścia dwadzieścia pięć, a samochód pewnie tam może jechać co najmniej pięćdziesiąt, a może sześćdziesiąt na godzinę.
Nie tak blisko, rzuć dwójkę.